Panie Łukaszu, skąd bierze się to populistyczne przekonanie, że policja łapie kierowców tylko po to, żeby zebrać od nich pieniądze?
Głównie chyba stąd, że jako ludzie nie umiemy przyznać się do winy. No jeśli popełniamy wykroczenia i naprawdę je popełniamy, a ktoś nas na tym przyłapuje, to szukamy jakiegoś takiego wytłumaczenia albo ulżenia sobie tam wewnętrznie, że to oni polują na nas, to robią specjalnie, żeby nas tylko przyłapać i tym samym trochę wybielamy to, co robimy. A z drugiej strony myślę, że dziennikarze, zwłaszcza motoryzacyjni, przez lata podtrzymywali takie poczucie w społeczeństwie, że policja poluje na kogoś, że chodzi o pieniądze, że chodzi o mandaty i tu nie pomagały takie sytuacje, jak istniały kiedyś w komendach i to wychodziło na jaw, że ktoś podwładnym w policji kazał przynosić określoną liczbę mandatów, bo takich chciał rozliczać z pracy. Więc myślę, że to wszystko razem się składa na taki obraz, moim zdaniem nieprawdziwy, że policjanci są na drogach po to, żeby od kierowców odebrać pieniądze pod byle pretekstem.
Teraz już policjantom, funkcjonariuszom drogówki faktycznie nie są wyznaczane limity mandatów do wypracowania, do zebrania?
Na pewno tak było kilka razy i to udało się udowodnić medialnie. Myślę, że mogą się zdarzać jeszcze takie sytuacje. Ja trochę tutaj próbuję zrozumieć to, że w policji mamy 20% pustych miejsc nieobsadzonych, że przychodzą tam już naprawdę różni ludzie, już są tak obniżone standardy, żeby w ogóle załatać te potrzeby kadrowe. I rozumiem, że ktoś, kto kieruje jakąś jednostką policji, w jakiś sposób chce zapanować nad tym, żeby ci ludzie rzeczywiście efektywnie pracowali i zamiast siedzieć w samochodzie i jeść hot dogi, <laughs> żeby jednak musieli wykonać pewną pracę i okazać się na przykład mandatami. To nie jest do końca rozsądne, ale jakby rozumiem tę drugą stronę, z czego to może wynikać i dlaczego to może jeszcze funkcjonować. Natomiast jak patrzę na to i przeliczam wielokrotnie od lat na przykład akcje policji prędkość, podczas których jeden dwuosobowy patrol w Polsce średnio przez całą dobę trwania tej akcji jest w stanie przyłapać zaledwie 5 kierowców przekraczających prędkość, to uważam, że chyba trudno mówić o tym, że ktoś zmusza do przynoszenia jakiejś dużej liczby mandatów.
To może politycy, to może oni wymuszają na policji częstsze łapanie kierowców, bo trzeba załatać dziurę w budżecie państwa. Takich opinii, przyzna pan, także nie brakuje.
No to ostatnio postanowiłem to opisać i wytłumaczyć i pokazałem, że od 2022 roku, i łatwiej to można przeliczyć, bo te pieniądze, które policja zabiera od kierowców łamiących prawo na drodze, a tak naprawdę pobiera je Urząd Skarbowy, tam pieniądze nasze płyną z mandatów, to te pieniądze trafiają tylko i wyłącznie do Krajowego Funduszu Drogowego. Teraz bardzo łatwo jest sprawdzić dzięki temu, bo ten fundusz zdaje sprawozdania coroczne, ile tych pieniędzy naprawdę jest. I owszem, to są setki milionów złotych, czyli można powiedzieć, no nie mało, ale jak się spojrzy na to, że one trafiają do tego funduszu i w tym funduszu stanowią zaledwie 3% wszystkich pieniędzy na budowę drogi, a przecież ten fundusz to jest tylko składowa całego budżetu państwa. Nawet w budowie dróg, tam gdzie te pieniądze trafiają, stanowią tak niewielki odsetek, że gdyby polityk chciał lepiej budować drogi i więcej mandatów przynosić, to jest posunięcie chore i absurdalne, to nie ma żadnego znaczenia. A jak odniesiemy to do całego budżetu państwa, to się okazuje, że to nawet nie jest promil Promil wpływów wszystkich. Politycy musieliby być naprawdę głupcami, gdyby uważali, że zmuszając, nie wiem, policję do wystawienia większej liczby mandatów, coś zyskują finansowo w budżecie i coś mogliby więcej z tych pieniędzy zrobić. Oczywiście tak nie jest, ale to, że politycy czasami naciskają na służby, żeby lepiej zadziałały na drogach, to się wiąże oczywiście czasami z wystawieniem większej liczby mandatów, się wydarza, ale ma trochę inny kontekst. Politycy w Polsce się zmienili dzięki presji społecznej i oni już wiedzą, że my sobie nie życzymy, żeby nas ktoś na drodze zabił. Nie chcemy, żeby byli jacyś ludzie, którzy przekraczają prędkość, zachowują się źle i chcemy, żeby ich eliminować. I wtedy jak rosną wypadki, jakby rośnie liczba wypadków albo liczba śmierci na drogach, to politycy czasami nakładają taką presję na policję, mówią: weźcie teraz trochę przyduście, bo robi się źle na drogach znowu, nie? Musicie trochę więcej. I tak to moim zdaniem wygląda dziś.
Można powiedzieć, że ta kwota z mandatów nałożonych w Polsce na kierowców, ona z roku na rok rośnie, ale z jednej strony te mandaty są wyższe, taryfikator został mocno zaostrzony, z drugiej strony mamy nowe fotoradary, nowe odcinkowe pomiary prędkości, więc patrząc na same liczby trzeba to uwzględnić, bo te statystyki takie bez analizy, no one troszkę mogą zakłamać rzeczywistość.
Tak, no 2 lata temu, po 30 latach dopiero urealniliśmy kary. One już nie przystawały do dzisiejszych zarobków, tego, żeby ludzie się naprawdę tych kar obawiali, bo najwyżej groziło 500 zł za najpoważniejsze rzeczy na drodze. W związku z tym, jak zaczęło grozić 2000 zł, a przy recydywie 4, 5 tysięcy złotych, to spowodowało, że gdyby patrzeć tylko przez pryzmat pieniędzy, które są z mandatów drogowych, no to okazuje się, że mogą to być takie same wpływy roczne do budżetu funduszu drogowego, jak w poprzednich latach w ogóle wpływało do budżetu państwa, ale my wiemy też, że liczba tych mandatów maleje. I to jest dla nas chyba ważniejszy wskaźnik, że mniej osób musiało zostać ukaranych, czyli zachowują się ludzie lepiej. Oczywiście ten wskaźnik też nie do końca uważam jest w Polsce miarodajny, no bo to zależy od jakości pracy policji. No jak chcą, to wystawią więcej mandatów, jak nie chce im się robić, to wystawią mniej. Natomiast miarodajną rzeczą są fotoradary, które stały w tych samych miejscach cały czas, no i my zaobserwowaliśmy po urealnieniu kar w 2022 roku, że one rejestrowały o 30% mniej naruszeń prawa, więc o 30% mniej kierowców popełniało wykroczenia i to powinno nas cieszyć.
Gościem Radia Kielce był Łukasz Zboralski, redaktor naczelny portalu brd24.pl. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.